Ligowy klasyk na remis, Raków Częstochowa coraz bliżej Mistrzostwa Polski i aż 9 drużyn bezpośrednio zaangażowanych w walce o utrzymanie. Więcej o tym, co wydarzyło się w 28. kolejce w dalszej części filmu. Zapraszam. Cześć, witam Cię na kanale Różne Oblicza Piłki i zapraszam na podsumowanie 28. kolejki Ekstraklasy. W pierwszym piątkowym meczu Warta Poznań pokonuje Śląska Wrocław 3-1. Wrocławianie prowadzili już od trzeciej minucie, samobójczą bramkę strzelił Iwanow, ale później strzelali już tylko gospodarze. Zaczął Zrelak, podwyższył prowadzenie Szmyt, na 3-1 Miłosz Szczepański. Zaskoczenia nie było tutaj żadnego. Śląsk, stabilna forma, czyli forma bardzo słaba. Na ten moment jest to najsłabsza ekipa w naszej ekstraklasie, mająca bardzo duże problemy w każdej formacji. Obrona nie funkcjonuje, pomoc nie daje piłek do napastników, a napastnicy nawet jak mają te sytuacje, to ich nie wykorzystują. W meczu w Grodzisku Wielkopolskim poznaniacy podali pomocną dłoń Śląskowi Wrocław, Iwanow trafił do własnej bramki, ale Śląsk nie potrafił tego przekuć na chociażby jeden punkt. Trener Djurdjević próbuje wszystkiego, zmienia zawodników w pierwszym składzie. W meczu z Wartą od początku wyszedł Garcia i Jastrzębski, jednak zmiany personalne nie przyniosą rezultatów. Być może zmiana ligi przyniesie coś lepszego dla Śląska, bo Śląsk jest na jak najlepszej drodze do spadku, do pierwszej ligi. Nie potrafi wygrać już od 6 spotkań. Natomiast Warta zagrała na swoim dobrym poziomie. Żeby ograć w tym sezonie Wartę, trzeba zagrać naprawdę niezłe spotkanie. Poznaniacy mieli na 18-20 metrze tyle miejsca, wrocławianie w ogóle ich nie atakowali, że gdyby piłkarze Warty zażyczyli sobie rozbić namioty, rozpalić ognisko, to nikt z Wrocławia nawet by ich na tym pikniku nie odwiedził. O godzinie 20:30 Zagłębie Lubin mierzyło się z Górnikiem Zabrze i to goście wygrali ten mecz 2-0. Na początku drugiej połowy gola strzelił Bergström, pod sam koniec Pacheco. Zabrzanie wywożą z Lubina 3 punkty. Trudno cokolwiek dobrego powiedzieć na temat pierwszej połowy. Obie drużyny grały tak, jakby tego spotkania wygrać nie chciały, ale wydaje mi się, że to ciężar gatunkowy tego spotkania takich przytłoczył, ponieważ zarówno Zagłębie, jak i Górnik, jak wiadomo, są zaangażowane w walkę o utrzymanie. Dobrą sytuację w pierwszej połowie miał Jakub Świerczok, mógł strzelić swojego pierwszego gola po powrocie do Ekstraklasy w tym sezonie, trafił w poprzeczkę, ale w poprzeczkę swojej bramki. W 51. minucie Górnik wychodzi na prowadzenie, Bergström strzela na 1-0 i po tej sytuacji Górnicy tworzą kolejne sytuacje. Dobre sytuacje bramkowe marnuje Jokota i Krawczyk. Krawczyk nawet strzela bramkę, ale sędzia słusznie odgwizduje pozycję spaloną. Górnik kontroluje to spotkanie, ale gospodarze też mieli swoją sytuację. I to doskonałą sytuację, ponieważ Filip Starzyński w 71. minucie marnuje rzut karny. Jeżeli w takich meczach nie wykorzystuje się takich sytuacji jak rzut karny, no to niestety meczu wygrać nie można. I tak też było w tym przypadku. Górnik w ostatniej minucie meczu podwyższa prowadzenie, a Zagłębie poza tym rzutem karnym było w zasadzie bez sytuacji bramkowych. Górnicy grali bardzo dobrze w obronie. Agresywnie doskakiwali do piłkarzy Zagłębia, szczególnie było to widać w drugiej połowie, a dużo wiatru w ofensywie dawał Yokota. Już w poprzednich spotkaniach Yokota był bardzo aktywny, w tym również podtrzymuje swoją formę. Gdyby był tylko skuteczniejszy pod bramką rywali, to jak na nasze ekstraklasowe warunki, byłby piłkarzem praktycznie kompletnym. W 100. minucie tego meczu, czyli w 10. minucie doliczonego czasu gry, rzut rożny ma Zagłębie Lubin. Zagłębie tego rzutu rożnego nie wykorzystuje, ale istotną informacją jest to, że bramkarz Lubinian Dudis wbiega w pole karne Górnika, próbuje pomóc swojej drużynie w strzeleniu gola. Górnik wychodzi z kontratakiem i Pacheco z okolic linii środkowej pakuje piłkę już do pustej bramki Zagłębia. Mamy wynik 2-0. Teoretycznie nie ma różnicy, czy drużyna wygra 1-0 czy 2-0, no bo i tak zgarnia 3 punkty, ale w tym konkretnym przypadku chyba trochę przeliczył się Waldemar Fornalik, albo przed meczem nie sprawdził dokładnie, jaki te drużyny mają bezpośredni bilans, ponieważ Górnik tym zwycięstwem, dwiema bramkami, w bezpośrednim starciu z Zagłębiem ma bilans korzystniejszy. Czyli jeżeli na koniec sezonu Zagłębie Lubin i Górnik Zabrze będą miały taką samą ilość punktów i będą na granicy utrzymania, to wtedy wyższe miejsce w tabeli będzie miał Górnik Zabrze i coś mi się wydaje, że przy takim ścisku, który panuje w dolnej części tabeli, ten wynik może mieć realny wpływ na ostateczne rezultaty w lidze. Sobotnie granie zainaugurowało starcie przy ulicy Józefa Kałuży. Cracovia pokonuje na własnym stadionie Radomiaka 3-0. W pierwszej połowie bramkę zdobywa Rakoczy, a w doliczonym czasie gry Gisa i Makuch. Cracovia po nieudanym spotkaniu z Pogonią Szczecin wróciła do systemu z trójką obrońców i jak widać się to opłaciło, zdobyła 3 bramki, nie straciła żadnej, natomiast Radomiak gra ciągle to samo przez całą rundę, wrzutki na Rosze i być może wysoki napastnik coś strzeli. Tym razem się nie udało, ciągłe wrzutki doprowadziły nawet do tego, że po meczu z drużyny Radomiaka został wyrzucony trener Lewandowski i zastąpił go w mojej ocenie bardzo ciekawy rumuński trener Konstantin Galsa. To, z czego zapamiętamy to spotkanie, to niestety fatalna kontuzja Ramosa. Zawodnik Radomiaka po starciu z Oshimą złamał obie kości podudzia i na razie nie wiadomo, kiedy będzie w stanie wrócić do gry. Kontuzja wyglądała fatalnie. Jeżeli ktoś chce, to może sobie w skrótach z Canal Plus to zobaczyć. Sędzia Mycz na początku pokazał czerwoną kartkę Japończykowi, później po analizie VAR oczywiście się z tego wycofał. To nie była wina zawodnika Cracovii. Życzymy Ramosowi dużo zdrowia i powrotu na boisko. Radomiak kończył ten mecz w dziesiątkę. Trener Lewandowski już wcześniej wykorzystał komplet zmian i pomimo tak fatalnej kontuzji swojego zawodnika nie mógł zastąpić go nikim innym. W tej sytuacji nie działa tak zwana zmiana medyczna, czyli coś, co zostało wprowadzone niedawno.
Przypomnę, na czym to polega. Zawodnik, jeżeli ma uraz głowy i źle się czuje, to nawet wtedy, jeżeli już limit zmian został wykorzystany, to może zostać zastąpiony przez swojego kolegę z drużyny jako taka zmiana dodatkowa. Czyli powiedzmy, że 5 zmian jest wykorzystanych, nagle na skutek powiedzmy, nie wiem, starcia w powietrzu, zawodnik czy traci przytomność, czy ma zawroty głowy i sygnalizuje, że się źle czuje i musi zejść z boiska, to trener ma prawo do takiej zmiany. W tej sytuacji o zmianie medycznej nie było mowy, tak traktują przepisy i teraz trzeba się nad tym zastanowić, czy to jest dobry przepis. Moim zdaniem tak poważne kontuzje jak ta Ramosa powinny jak najbardziej kwalifikować się do tak zwanej zmiany medycznej. Drugie sobotnie spotkanie to żółto-czerwone derby. Korona Kielce mierzyła się z Jagiellonią Białystok. Gospodarze to spotkanie wygrali 2-1, chociaż nie było łatwo. W pierwszej połowie przeważali goście z Białegostoku, co zaowocowało bramką Imaza. Bramką po rzucie rożnym. Korona nie potrafiła zagrozić bramce Alomerowicza i można powiedzieć, że goście do przerwy zasłużenie prowadzili. W drugiej połowie Kamil Kuzera postawił wszystko na jedną kartę. Był moment, że w końcówce spotkania na boisku jednocześnie był Kostosz, Błanik, Szykawka i Kiełb, więc bardzo ofensywne cztery postacie i to się opłaciło. Korona grała to, co grała w ostatnich meczach najczęściej i to, co wychodziło im dobrze, czyli częste przerzuty ciężaru gry. Z lewej strony na prawą, przegranie przez środek, znowu na drugą stronę i tak też pada pierwsza bramka. Briciak zagrywa piłkę w pole karne, tam znajduje się prawy obrońca Zator i głową pokonuje Alomerowicza. Wydawało się, że po strzelonym golu to Korona będzie nadal atakować i będzie chciała przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść, ale to białostoczanie mieli kapitalną sytuację, a konkretnie Jesus Imaz. Hiszpan miał doskonałą sytuację, aby pokonać Konrada Forenca. Niestety zrobił to na tyle nieudolnie, że nie udało mu się nawet oddać strzału. A jak wiadomo, niewykorzystane sytuacje lubią się mścić i Korona Kielce w ostatniej minucie meczu po rzucie rożnym, czyli w taki sam sposób, w jaki bramkę w tym meczu straciła, za sprawą Jewgenija Szikawki odnosi zwycięstwo i plasuje się po tej kolejce na 11. miejscu w tabeli. Na zakończenie ekstraklasowej soboty Lechia Gdańsk mierzyła się z Pogonią Szczecin. Goście to spotkanie wygrali 1-0 po samobójczym trafieniu Abuhanny. Pomimo zwycięstwa Pogoni, ten mecz nie przebiegał pod dyktando portowców, co było zaskoczeniem. Mówiłem w poprzednich swoich filmach, że Pogoń ma bardzo duży potencjał ofensywny i szczerze mówiąc liczyłem na to, że na tle takiego rywala jak Lechia będą w stanie go pokazać. Niestety rozczarowałem się. Pewnie nie tylko ja, ale i większość neutralnych kibiców, którzy oglądali to spotkanie. Lechia zagrała niezłe spotkanie, no ale co z tego, skoro nie zapisuje sobie nawet jednego punktu. Jeżeli marnuje się takie sytuacje, jaką miał Diabate i 200-procentową, nawet nie 100, 200-procentową sytuację marnuje też Zwoliński, no to niestety pierwsza liga wita i bardzo trudno będzie się Lechii z tej strefy spadkowej wygrzebać, ponieważ gdańszczanie mają chyba najtrudniejszy terminarz ze wszystkich drużyn walczących o utrzymanie.
Wnioski po meczu są takie. Zmiana trenera w Lechii nie przyniosła niczego dobrego. W Gdańsku został zatrudniony trener, który niekoniecznie dobrze sprawdza się w walce o utrzymanie i też sprawdzał się w niej, ponieważ ostatnim klubem, jaki prowadził, to był klub cypryjski, który spuścił z tej ligi. Jeżeli chodzi o Pogoń, mimo nie najlepszego spotkania w ofensywie, Kamil Grosicki to jest absolutny kozak jak na naszą ligę. Mimo swojego już zaawansowanego wieku jest szybszy od większości obrońców, bardzo dobry w dryblingu i kreuje sytuację. I to właśnie po jego dośrodkowaniu w polu karnym samobuja wpakował Abu Hanna. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy to jest większa zasługa mimo wszystko Grosika, czy obrońcy Lechii, ponieważ wszyscy wiemy, jak Abu Hanna prezentował się w Legii i dlaczego z tej Legii został wyrzucony. Lechia w sytuacji dramatycznej, gdańszczanie nie dopisują sobie żadnych punktów do ligowej tabeli i jedyną rzeczą, dzięki której mogą się utrzymać w naszej lidze, jest to, że to jest ekstraklasa i tutaj wszystko jest możliwe. W niedzielę o godzinie 12:30 na boisko wybiegły ekipy Piasta Gliwice i Wisły Płock. Gospodarze wygrywają zasłużenie zresztą to spotkanie 1-0 po bramce Ameyo. Wisła Płock w tym meczu nie istniała. Statystycznie oddała tylko dwa strzały. Nie dwa celne strzały, tylko dwa strzały w całym spotkaniu, z czego w pierwszej połowie ani jednego. Piast robił co chciał, po zdobyciu gola kontrolował dalej grę. Zawodnicy Aleksandra Vukovicia wymieniali sobie podania. Wisła Płock niekoniecznie chciała razem z nimi grać w piłkę, no i mecz przegrała. Do obrazu nędzy, jaki zaprezentowała Wisła Płock w tym spotkaniu, należy dodać dwa aspekty. Po pierwsze, fatalna interwencja bramkarza Gradeckiego, który praktycznie sam wbił sobie piłkę do bramki. No ja nie wiem, jak bramkarz na poziomie ekstraklasy może wpuszczać takie gole, chociaż jest jeszcze jeden ananas i jeszcze o nim będzie w tym odcinku. Gradecki to po pierwsze, a po drugie super strzelec Bartosz Śpiączka. Zawodnik wypożyczony z Korony nie jest w stanie trafić do siatki już od ponad 1200 minut. 1200 minut bez gola. Snajpera. Snajpera, który został wypożyczony z Korony, bo uwaga, obraził się na to, że Leszek Ojrzyński najpierw, a później Kamil Kuzera przestali go wystawiać w pierwszym składzie. Hit. Natomiast Piast po raz czwarty z rzędu wygrywa 1-0 i dzięki temu zwycięstwu Gliwiczanie plasują się już na szóstym miejscu w ligowym tabeli. W pięciu ostatnich spotkaniach 4 zwycięstwa po 1-0 i 1 remis. W drugim niedzielnym meczu lider tabeli Raków Częstochowa pokonuje na własnym boisku Widzew Łódź 2-0. Częstochowian uratowały stałe fragmenty gry. Na samym początku bramkę z rzutu karnego strzela Ivi Lopez, a w ostatniej akcji meczu w doliczonym czasie gry na 2-0 trafia Fran Tudor i częstochowianie odnoszą bardzo ważne zwycięstwo. 3 punkty, można powiedzieć trochę wymęczone, bo to nie był wielki mecz Rakowa.
Widać, że Raków w najwyższej formie nie jest, ale właśnie takimi spotkaniami wygrywa się Mistrzostwo Polski. Jak się później okazało, Legia swojego meczu nie wygrała i Raków zwiększył przewagę nad wiceliderem. Jaki był to mecz? Był to mecz dwóch drużyn, które nie za bardzo chciały lub też tego dnia nie potrafiły atakować. Dużo błędów popełniał bramkarz Rakowa Vladan Kovačević i aż dziw wierzę, że widzewiacy nie byli w stanie wykorzystać choćby jednej sytuacji. Najaktywniejszym zawodnikiem w drużynie Widzewa był Bartłomiej Pawłowski, ale nawet jemu nie udało się strzelić choćby jednej bramki. Raków po raz 11 z rzędu wygrywa na własnym stadionie i pewnie zmierza po Mistrzostwo Polski. Niedziela to przede wszystkim ligowy klasyk, spotkanie Legii z Lechem, mecz elektryzujący nie tylko na boisku, ale również na trybunach. I pomimo tego, że ostatnie mecze pomiędzy tymi drużynami zazwyczaj nas rozczarowywały, to tutaj spodziewaliśmy się wielkich emocji ze względu na to, że obie drużyny nadal są w grze. Legia o Mistrzostwo Polski, a Lech Poznań o zapewnienie sobie gry w przyszłym sezonie w europejskich pucharach. Ten mecz, jak to często w piłce nożnej bywa, miał różne oblicza. Pierwsza połowa to absolutna dominacja gospodarzy, co przełożyło się na szybko strzelonego gola. Tomas Pekhart już w 11 minucie pokonał Bednarka i Legia miała ułożone spotkanie. Mało tego, nie wycofała się po tym strzelonym golu. Nie dała Lechowi w ogóle przestrzeni na reakcję. Atakowała raz jednym, raz drugim skrzydłem, grała bardzo agresywnie w środku pola i wydawało się, że Lechici nie będą w stanie odwrócić wyniku tego spotkania. Fantastyczną sytuację w pierwszej połowie zmarnował Mikael Ishak. Wyszedł sam na sam z Hładunem. Niestety dwukrotnie poprawiał sobie piłkę przed strzałem, źle przyjął piłkę, źle ją opanował, w konsekwencji czego strzelił również źle. To nie jest pierwszy raz, kiedy Ishak w ostatnich meczach takie sytuacje marnuje, bo jeżeli wrócimy o kilka dni wcześniej do spotkania z Fiorentiną, to tam również przy stanie 1-0 dla gości Szwed miał naprawdę dwie dobre sytuacje w polu karnym, które niestety zakończyły się fiaskiem ze względu na jego błędy techniczne. Tego, co zobaczyliśmy w drugiej połowie, nie dało się w żaden sposób przewidzieć. Lech Poznań szybko wyrównuje, Afonso Sousa trafia w 47 minucie na 1-1, pokonuje Hładuna w zamieszaniu w polu karnym i podobnie jak Legia w pierwszej połowie nie ściąga nogi z gazu. Lech przejmuje totalnie kontrolę nad meczem. Wyglądało to tak, jakby obie drużyny zamieniły się w przerwie koszulkami. Efektem tego druga bramka Afonso Sousy, Portugalczyk rozegrał kapitalne spotkanie i słusznie został wybrany zawodnikiem całego meczu. Legia się jednak nie poddała, zagrała to, co umie grać najlepiej, czyli akcję skrzydłem, w wyniku czego Paweł Wszołek wpakował piłkę na 2-2 i mecz zakończył się remisem.
Taki rezultat moim zdaniem praktycznie przekreśla szansę Legii Warszawa na zdobycie w tym roku Mistrzostwa Polski. Swoje plany będą musieli odłożyć do przyszłego sezonu. W tym roku jest jeszcze do wygrania puchar i wszystkie siły Kosta Runjaić pewnie włoży w ten mecz, który odbędzie się 2 maja na Stadionie Narodowym. Komiczną sytuację mieliśmy w drugiej połowie za sprawą Kristoffera Velde i Afonso Sousy. Skrzydłowy Lecha Poznań próbował wymusić rzut wolny i nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że próbował nabrać sędziego po starciu ze swoim klubowym kolegą. A tak naprawdę tego starcia w ogóle nie było, jak pokazały powtórki, nie było kontaktu pomiędzy Velde a Sousą. Sytuacja zupełnie niespotykana, którą Norweg próbował jeszcze uratować strzałem z dystansu, ale o tym strzale to już w ogóle szkoda gadać. Moim zdaniem jednak coś się tam zadziało. No to nie jest możliwe, żeby profesjonalny piłkarz, przebiegając obok swojego kolegi z drużyny, po prostu padał tak, jakby mu prawie urwało nogę. I tutaj mam trzy teorie spiskowe. Pierwsza jest taka, że Velde padł na skutek kontaktu. No bo jakiś kontakt musiał być. Jeżeli nie było kontaktu fizycznego, to musiał być kontakt wzrokowy. Velde po prostu zmierzył się z kimś wzrokiem, przegrał ten pojedynek i był tak bezsilny, że padł na murawę. To jest pierwsza opcja. Rozwiązanie numer 2. Harry Potter. Na pewno na Kristoffera Velde zostało rzucone jakieś zaklęcie i on po prostu się poddał. Nie był w stanie z tym walczyć, no bo jaki człowiek byłby silniejszy od magii. Rozwiązanie numer 3. Velde padł ofiarą kreta. Jest wiosna, ładna trawa, przy Łazienkowskiej również piękna. No i zaplątał się tam jakiś kret, starał się wykopać kopiec. W tym momencie przebiegał Velde. Nieszczęście było takie, że zahaczył o ten kopiec, przewrócił się biedny i szczęście w nieszczęściu, że nic mu się nie stało. Sami wybierzcie sobie wersję, która według Was jest najbardziej prawdopodobna. Według mnie palce maczało tutaj uniwersum Harry'ego Pottera. W ostatnim meczu 28. kolejki Ekstraklasy Stal Mielec zremisowała na własnym stadionie z Miedzią Legnica 1-1. Legniczanie mogli bez problemu to spotkanie wygrać. Prezentowali się całkiem nieźle, może nie był to idealny mecz, ale podobnie jak w meczu z Legią, także ze Stalą, mieli realne szanse na zwycięstwo. Nawet prowadzili 1-0 po pięknej bramce Czuki, ale niestety przyszedł doliczony czas gry, znowu odniesienie do meczu z Legią i znowu strata bramki. Fatalny błąd Abramowicza wykorzystuje Mateusz Matras i Stal rzutem na taśmę inkasuje jeden punkt. Ja utrzymuję w dalszym ciągu, że Abramowicz po prostu nie umie bronić. Jest to bramkarz taki, który ma problemy z łapaniem piłki i z podejmowaniem decyzji. Zawalił gola w Kielcach, zawalił gola w w Legnicy w meczu z Legią i zawalił gola w meczu ze Stalą Mielec. No to już trochę za dużo, jak na bramkarza drużyny, która rozpaczliwie walczy o utrzymanie. Kolejne takie spotkanie, w którym Miedź traci zwycięstwo w doliczonym czasie gry. Wydaje mi się, że to już jest koniec. Nie ma w mojej ocenie nadziei dla Legniczan żadnej. Być może ten przyszły sezon w pierwszej lidze spowoduje to, że po jednym albo po dwóch latach oni z powrotem wrócą do Ekstraklasy, ale ten sezon zapowiada się tak jak ten poprzedni, czyli Miedź po prostu awansowała i po jednym sezonie z tej ligi spadnie. Podsumowując, Raków Częstochowa wykorzystuje potknięcie Legii Warszawa w ligowym klasyku i pewnie zmierza po Mistrzostwo Polski. Przewaga 8 punktów być może nie jest jeszcze bardzo duża. Wydaje mi się, że Raków jeszcze straci punkty w tym sezonie, ale nie wierzę w to, że Legia jest na tyle silna, żeby wygrała wszystko do końca. W dolnej części tabeli nadal trwa walka o utrzymanie. Dziewiąta w tabeli Wisła Płock ma tylko 5 punktów przewagi nad 16. Śląskiem Wrocław i tutaj będzie walka do samego końca. W ostatnich kolejkach bardzo dużo będzie spotkań pomiędzy bezpośrednimi rywalami do utrzymania się w lidze, więc ta część tabeli zapowiada się zdecydowanie ciekawiej od tej górnej. Jeżeli chodzi o 28. kolejkę Ekstraklasy, to by było na tyle. Jeśli podobał Ci się ten film, zasubskrybuj kanał, zostaw łapkę w górze i napisz komentarz.